Proporcjonalnie do swojego wzrostu człowiek ma najcieńszą skórę ze wszystkich zwierząt. We wszystkich rodzajach skóry znajduje się lepki klej, u jednych mniej obfity, u drugich bardziej, na przykład w skórze wołów, z której wyrabia się klajster. U wszystkich zwierząt skóra należy do tych części, które są ciągłe, continua. Traci swą ciągłość tylko w miejscach, w których naturalne przewody odprowadzają wydaliny. Ponadto w ustach i na paznokciach. Wszystkie zwierzęta krwiste mają skórę, lecz nie wszystkie mają włosy. Rzeczy mają się tak, jak powiedzieliśmy wyżej.
Autor tego tekstu, Arystoteles, wydaje się być wszystkim wspaniałym filozofem, ale widać, że był przede wszystkim wspaniałym fizjologiem, który wyśmienicie rozumiał rolę, jaką w życiu człowieka odgrywa ta ogólna, jak nazywają fachowcy, powłoka ciała, która stanowi barierę pomiędzy organizmem a środowiskiem. Jak jest zbudowana i jak działa, tego jeszcze niestety nie wiedział. To dopiero zbadano później i dziś już wiemy to prawie doskonale. Na takim przekroju, który jest kilkudziesięciokrotnym powiększeniem drobnego fragmentu skóry, widać to znakomicie. Trzy warstwy, ta górna, zrogowaciały naskórek i jego poniżej położona część składająca się z żywych komórek odradzających tę warstwę zewnętrzną. Skóra właściwa to ta najszersza warstwa i wreszcie pod skórą leżąca już ta żółta tkanka tłuszczowa. I co w środku? Tak zwane przydatki. Gruczoł potowy z kanałem potowym, który umożliwia wydostawanie się tej mieszaniny soli i wody na zewnątrz skóry. Specjalny mieszek włosowy, w którym zakotwiczony jest włos i wspomagany niezwykle istotnym mechanizmem, mianowicie gruczołem łojowym. To wszystko razem Ze sobą stanowi pewien ściśle powiązany system pracujący tak, że właśnie spełniać może tę najbardziej elementarną funkcję, funkcję ochrony przed wrogim środowiskiem.
No przy czym to jest oczywiście taki punkt widzenia, powiedziałbym, człowieka, który fascynuje się szczegółami. Za czasów Arystotelesa to było zapewne na miejscu. A obecnie jednak nabraliśmy pewności, że na całą sprawę należy patrzeć z pewnego bardziej ogólnego punktu widzenia. No słuchaj, można oczywiście popatrzeć na linie papilarne, jeśli użyjemy jakiegoś przyrządu zbliżającego to wszystko, no to dostaniemy w efekcie coś w rodzaju takiej geograficznej struktury. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie proste porównanie. Otóż zupełnie analogiczna struktura pojawia się wtedy, kiedy okiem kamery podczerwonej spojrzeć na fragment Ziemi, no powiedzmy z samolotu. I tu widać już, że nie jest to skojarzenie proste. Że właściwie na skórę należy patrzeć jak na pewien obszar geograficzny, który ma swoje właściwości, no, takie typu wzniesień, dolin, rzek i tak dalej, ma swoich mieszkańców, ma wszystko to, czemu powinien odpowiadać, co powinno znajdować się w tak zwanej ekologicznej niszy. Oczywiście na to trzeba umieć patrzeć i do tego trzeba mieć również, do tego patrzenia trzeba mieć odpowiednie przyrządy, tak jak przy obserwacji Ziemi.
Jedno z wielu miejsc pod słońcem, bardzo wrażliwe na promieniowanie naszej gwiazdy, reagujące ściemnieniem, które nazywamy opalenizną, a jednocześnie obszar o własnym klimacie i wcale skomplikowanej topografii. Miejsce, które wprost idealnie nadaje się na siedlisko. Ciepłe i wilgotne rejony są gęsto zamieszkane. Chłodniejsze, o bardziej suchym klimacie nie cieszą się popularnością, choć i tu można znaleźć kolonie mieszkańców. Nawet ono jest zasiedlone, bo ciepło tu i wilgotno. Szczególnie frapującym terenem podlegającym kolonizacji bywają te powierzchnie. Obrazy nabierają dramatycznej wymowy, gdy rośnie powiększenie. Najbardziej nawet gładka skóra odsłania wzgórza i doliny poorane licznymi pęknięciami. Krajobraz, który przywykliśmy nazywać księżycowym. Horyzont przeorany od krańca do krańca, kaniony bez dna i grzbiety wzgórz wyciągnięte bez końca. To zwykłe linie papilarne. I gęsty las, pełen nagich pni wyrastających z powulkanicznych kraterów, rozmieszczonych wśród luźnych płyt zrogowociałego naskórka. Wszystko to dosłownie jak na dłoni.
Martwe, kreatynowe łuski są bezustannie ścierane, odrywane od podłoża i odrzucane w nieustannym cyklu narodzin, wzrostu i śmierci. Zmywane w potokach wody, zrzucane w procesach tarcia, odradzają się wciąż na nowo. Ta odnawialność jest charakterystyczną cechą ludzkiej powłoki, odzienia, które wydała nam ze swego magazynu natura. Wśród spękań powierzchni otwierają się swe gardziele wyloty specjalnych kanałów. Biegną ku światłu od umieszczonych w skórze właściwej gruczołów. Biegną właśnie stąd, z pozornego chaosu, rzuconych byle jak włókien tworzących elastyczną, półprzepuszczalną tkankę. 3 mm na dobę. W takim tempie wyrasta nasz prywatny las, którego każde drzewo jest zasilane z własnego gruczołu łojowego. Poprzez mieszek włosowy łój wydostaje się na zewnątrz, natłuszczając skórę mieszaniną substancji oleistych, wosków i tłuszczy. Niektóre z tych ostatnich zmieniają się w kwasy pod wpływem bakterii. W ten sposób kształtuje się mikroklimat, który bywa inny niż w miejscu oddalonym zaledwie o kilkanaście centymetrów. Ten krajobraz zadziwia bogactwem szczegółów. Mikroskopowe spojrzenie ujawnia niezgrabny zarys igły, przerażającej topornym kształtem. Każdy zastrzyk trzeba uznać za brutalny akt wandalizmu, burzący delikatną i skomplikowaną architekturę. Tak, właśnie architekturę, bo ten pozornie bez ładu rozmieszczony budulec jest doskonałym domem dla wielu mieszkańców. Tylko któż chciałby tu zamieszkać?
Jak to któż? Chętnych powinno być wielu, no przecież tak wspaniała, ciekawa topografia. A na dodatek, używając dalej porównań typu geograficznego, co za rewelacyjny klimat. Uhu, 36,8. No w większości przypadków mamy do czynienia oczywiście z klimatem łagodnym, przy czym bywają miejsca niemal tropikalne, na przykład pod pachami. Bywają te, które mają drastycznie nieprzyjemny klimat, no dajmy na to okolice skóry stopy. Ale już z tego widać, że można na całą sprawę patrzeć jak na swego rodzaju wylęgarnię. Przecież są to idealne z punktu widzenia pewnych tworów biologii warunki do życia i rozwoju.
Więc jest to niewątpliwie szalenie efektowne, powiedziałbym, i takie zaskakujące porównanie, ale nie uwzględnia ono tego, co jest najważniejsze. Otóż ekolog patrzy na to wszystko tak trochę z zewnątrz, natomiast fizjologa interesuje to, czemu po prostu to ma służyć. Otóż mówiliśmy o tej funkcji ochronnej. Ona jest najważniejsza, bo ona zapewnia organizmowi życie. I na przykład to, co stanowi ten pierwszy kontakt z otoczeniem, naskórek, Składający się z tych zrogowaciałych łusek odpadających w procesie mycia, ubierania się, każdego dotknięcia martwego przedmiotu. To jest ta pierwsza warstwa ochronna. Ale jakżeż to są niesłychanie wyrafinowane funkcje, bo przecież tutaj chodzi o ochronę przed zimnem, ciepłem, o regulację temperatury, o możliwość wydzielania płynów fizjologicznych, o wreszcie bodźce czuciowe, którymi skóra przekazuje te wszystkie wrażenia, które nas otaczają. I teraz powstaje pytanie, co zrobić, kiedy ten delikatny worek otaczający człowieka zostanie w poważny sposób naruszony, bo z tymi drobnymi dajemy sobie radę. Odpowiedź: człowiek próbuje wtedy stworzyć namiastkę, stworzyć sztuczną skórę.